Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na mojej konferencji prasowej podsumowującej kampanię wyborczą do Sejmu. Są ze mną moi koledzy, przyjaciele, którzy wspierali mnie w trakcie tej kampanii. Pan prezydent Arkadiusz Wiśniewski, przewodniczący Rady Miasta Łukasz Sowada, radni miasta Opola, przedstawiciele środowisk społecznych, stowarzyszeń, środowisk lewicowych, spółdzielczości mieszkaniowej, branży turystycznej, w końcu osoby przez lata związane z samorządem Opola, z samorządem województwa opolskiego. Szanowni Państwo, ja swoją kampanię oparłem właśnie na, na ludziach. Na ludziach znanych w swoich środowiskach, na ludziach, z którymi przez lata na różnych etapach mojego życia zawodowego, prywatnego, również jako radny miasta Opola miałem przyjemność, miałem przyjemność współpracować. I to dzięki nim wszystkim tutaj dzisiaj się spotykamy. Dzięki nim wszystkim zrealizowałem tak naprawdę w trakcie kampanii wyborczej wszystkie swoje, wszystkie swoje zamierzenia. Ta kampania była bardzo krótka, ponieważ piątego września odbyła się inauguracja na osiedlu Armii Krajowej, dawny Z W M, wtedy w obecności Barbary Nowackiej, która mnie rekomendowała do startu w tych wyborach. Dzisiaj natomiast spotykamy się pod ratuszem, który jest związany również z wykonywaniem mojego mandatu radnego przez lata. Trzecią kadencję jestem już radnym miasta Opola, więc to też jest dla mnie bardzo ważne miejsce i myślę odpowiednie na podsumowanie dzisiejszej kampanii. Kampania bardzo krótka, bardzo dynamiczna, z mojej strony również merytoryczna. Kilka pomysłów, które zgłosiłem, zgłosiłem w trakcie kampanii wyborczej, między innymi czyste duże jezioro Turawskie, czysta rzeka Odra, autobus z Opola do Mosznej, w przyszłości otwarcie połączenia kolejowego z Opola do Katowic-Pyrzowic na lotnisko, odbudowę zrujnowanego amfiteatru na Górze Świętej Anny, ale też sprawy tutaj ważne dla miasta Opola, obwodnica Opola, most na Odrze, również obwodnica Brzegu, sprawy społeczne ważne dla rodziny, to finansowanie natychmiast po wygranych wyborach, finansowanie metody in vitro dla każdego, dla każdego Polaka. Szanowni Państwo, w tym miejscu bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie i tutaj obecnym, i tym, którzy nie mogli dojechać. Dziękuję wszystkim Opolanom, mieszkańcom miasta opolskiego, województwa opolskiego, z którymi miałem przyjemność rozmawiać, spotykać się na ulicach miast, miejscowości. Jestem dobrej myśli.
Myślę, że zwyciężymy jako opozycja. Koalicja Obywatelska będzie miała najlepszy wynik, również w to bardzo mocno wierzymy. Ja z tego miejsca zachęcam wszystkich niezdecydowanych. Jak rozmawiam na ulicach, nawet dzisiaj rano, widzę, że takich osób jest bardzo dużo. Proszę Was, idźcie na wybory. Zdecydujcie o tym, jaka ma być Polska po piętnastego października. Nie róbcie tego, aby inni decydowali za Was. To jest najważniejsza, najważniejsza kwestia. Oczywiście zachęcam do głosowania na mnie, do głosowania na Koalicję Obywatelską, czy szerzej, e, szerzej na opozycję. Jestem, jestem waszym głosem, będę waszym głosem w Sejmie, tak jak byłem waszym głosem i dotrzymywałem zawsze obietnic tutaj w mieście Opolu. Dziękuję, panie prezydencie. Proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Wybory w niedzielę. Serdecznie zapraszam, zachęcam do udziału w wyborach. Oczywiście głosowanie za zmianą, za zmianą, e, głosowanie, popieranie kandydatów demokratycznej opozycji. E, na kogo będę głosował, na kogo warto głosować? Warto głosować na takich ludzi jak Piotrek Mielec, e, bo są sprawdzeni w działaniu. Wiem, że można na niego liczyć, wiem, że jest uczciwy i wiem, że pracuje przede wszystkim dla dobra społecznego, nie dla własnych korzyści, co często obserwujemy e, po tej stronie, którą chcemy odsunąć od władzy w niedzielę, w najbliższą niedzielę. Nie tylko jest człowiekiem uczciwym, pracowitym i takim, na którym można polegać, ale jest też gwarantem tego, że będzie zabiegał o sprawę Opola w przyszłym Sejmie. To bardzo ważne, żebyśmy mieli swojego reprezentanta, który tam w Warszawie będzie mówił o naszych wyzwaniach, problemach, przed którymi stoimy. Piotr zawsze deklarował wsparcie dla tego, co robimy w mieście, więc jestem pewny, że to będzie fantastycznie współgrało z tym, co tu robimy. A wyzwania są ważne i nie zrealizujemy ich bez obecności posłów z Opola w Sejmie. Mam na myśli choćby obwodnicę, czy mam na myśli budowę nowego mostu przez Odrę. Są to wyzwania, dla których Piotrek zapowiedział wsparcie i bardzo mnie to cieszy. Wiem, że będę mógł na niego liczyć. I oczywiście to, co powtarzał, co się mocno w kampanii nie przebiło u innych kandydatów, a on mocno na to podkreśla, Turawskie jeziora. Oczyszczenie tych jezior to jest ogromny potencjał nie tylko dla Opola, ale dla całego powiatu opolskiego i dla całego regionu. To są nie tylko turyści, to jest po prostu gospodarka, e, która dzięki temu może się rozwinąć i to jest oczywiście też czas na spędzanie, pomysł na spędzanie czasu wolnego czy czasu z rodziną. Także dla tych trzech rzeczy warto e, poprzeć sprawdzonego w działaniu, e, rzeczowego, konkretnego i wywiązującego się z tego, co robi Piotra Mielca.
Panie prezydencie, czy dobrze rozumiem, że pan deklaruje głos na Piotra Mielca?
Oczywiście będę głosował na kandydatów demokratycznej opozycji, z przyjemnością na Piotra Mielca. E, warto poprzeć kogoś takiego.
Aniu, proszę.
Szanowni Państwo, szanowne Panie, ja właściwie chciałabym skierować tu szczególnie do dziewczyn, do pań, do kobiet Swoją prośbę i swój apel. Bardzo proszę, chodźcie na wybory, idźcie na wybory jutro, zagłosujcie. Mój głos również to będzie głos na Piotra z tego względu, że jest to osoba po prostu przyzwoita, a przyzwoitości się nie traci ze względu na to, jakie urzędy się piastuje. Piotr reprezentuje Inicjatywę Polską, której przewodniczącą jest Barbara Nowacka. Kojarzymy Barbarę Nowacką, posłankę właśnie z tego ruchu, ruchu kobiet, z różnych inicjatyw, które są kierowane przede wszystkim do kobiet. W związku z tym Piotra traktuję również jako osobę gwarantującą to, że wreszcie nastąpi czas, w którym prawa kobiet wyrównają się z prawami człowieka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Halo, proszę.
Szanowni Państwo, e, słyszę wśród moich znajomych, wśród młodych ludzi niepewność, niepewność tego, czy, czy w niedzielę pojawią się na wyborach. I ja ze swojej strony bardzo chciałabym do tego zachęcić. Piotr w mojej ocenie jest osobą, na której zawsze można polegać. I nawet jeżeli e, w jego programie nie znajdują się e, tematy bliskie e, tym grupom społecznym czy tamtym, wiemy, że Piotr jest osobą, która zawsze, e, zawsze jest otwarta na rozmowę, na podjęcie inicjatywy, na zrozumienie pewnych problemów. E, I też uważam, że jest osobą właśnie lokalną. E, czy powiem, że wspiera młodych? Oczywiście, że tak, bo samą e, mnie wspierał i tak też zbudowała się e, nasza przyjaźń na naszym podłożu samorządowym tutaj w Radzie Miasta Opola. E, Uważam, że Piotr jest wspaniałą osobą, jeżeli chodzi o komunikację, o nawiązywanie dialogu, o tworzenie też przestrzeni do rozmów, więc tutaj ze swojej strony uważam, że z perspektywy osoby młodej warto jest oddać ten głos lokalnie, warto jest oddać właśnie głos na osobę sprawdzoną w działaniu i warto jest oddać głos na osobę, której bliskie są sprawy młodych ludzi. Dziękuję bardzo.
Piotrze.
Witam Państwa serdecznie. Na koniec chciałbym powiedzieć kilka zdań tytułem podsumowania tej kampanii w imieniu Ruchu Samorządowego Tak dla Polski. Szanowni Państwo, w niedzielę tłumnie idziemy na wybory, żeby zmienić Polskę na lepszą. Popieramy takich kandydatów jak Piotr Mielec, który ma kompetencje, który ma doświadczenie, który wie, co chce zrobić dla naszego regionu i miasta Opola i który cieszy się poparciem tylu wspaniałych osób. Warto głosować na Piotra Mielca także dlatego, że w demokratycznym ustroju, żartobliwie troszkę powiem, nie, nie wystarczy mieć rację, trzeba mieć, którą z pewnością pan Piotr Mielec ma, trzeba mieć także większość, dlatego Ruch Samorządowy Tak dla Polski, który popiera pana Piotra Mielca, Zagwarantował sobie większość, podpisując stosowne porozumienia ze wszystkimi ugrupowaniami opozycyjnymi, opozycji demokratycznej. A zatem ten głos trafia w punkt, gdyż oddany będzie na dobrego kandydata, wspaniałego samorządowca i będzie posiadał gwarancję realizacji programu. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy Państwu.
Bliżej, zapraszam.